Cześć, witajcie w dwunastym odcinku kursu programowania w języku C i dzisiaj zajmiemy się czymś prostym, krótkim i przyjemnym, czyli postinkrementacją i preinkrementacją. W odcinku na temat operatorów matematycznych mówiłem, że istnieje coś takiego jak inkrementacja czy też dekrementacja i jest to po prostu znak podwójny plus albo podwójny minus. Mówiłem także, że te dwa znaki mogą się znaleźć albo za nazwą zmiennej, albo przed nazwą zmiennej. I to, co się znajduje za nazwą zmiennej, to jest postinkrementacja, a gdybym zapisał to w ten sposób, to mamy preinkrementację. Tylko pytanie, czym to się tak naprawdę różni? Już Wam tłumaczę. Zacznijmy od prostego programu. Mamy y, zmienną liczba jeden, do której zapisuję wartość na przykład siedem i następnie mamy y, wartość, y, znaczy mamy kolejną zmienną o nazwie liczba dwa i do której zapisujemy wartość spod zmiennej liczba jeden. I teraz będziemy je wyświetlać w konsoli. Zobaczcie, co, co powinno się pojawić. Ja myślę, że powinny się pojawić dwie siódemki w konsoli. Zgadza się, pojawiły się dwie siódemki. Teraz e, możemy zrobić taki trik, że przy zapisywaniu e, tej liczby jeden do liczby dwa możemy od razu wykonać inkrementację, ok? E, tylko tu powinna być liczba jeden. E, W tym momencie nie dość, że zapiszemy do zmiennej liczba dwa wartość liczby jeden, to jeszcze dodatkowo zwiększymy wartość liczby jeden o jeden. Ok? Czyli zobaczcie, co, co się pojawi. Mamy osiem i siedem. E, dlaczego? E, dlatego, że najpierw wyświetlamy liczbę jeden, czyli w tym momencie wykonaliśmy dwie operacje, zapis do zmiennej i zwiększenie zmiennej o jeden. Więc liczba jeden w tym momencie będzie zwiększona o jeden, czyli siedem plus jeden to jest osiem i zgadza się, a druga liczba to jest siedem. I teraz pytanie, pojawia się takie pytanie, skoro zapisaliśmy do liczby dwa wartość liczby jeden, ale jednocześnie ją powiększyliśmy, to co się zapisało do liczby dwa? Zapisała się liczba jeden, czy liczba jeden zwiększona o jeden? No to jest dobre pytanie, bo jak widzicie, zapisała się liczba jeden. I tu jest właśnie cała istota tej preinkrementacji i postinkrementacji, bo w tym momencie, jeśli mamy postinkrementację, to najpierw do liczby dwa jest zapisywana liczba jeden, a dopiero później liczba jeden jest zwiększana. Natomiast gdybym teraz zapisał plus plus liczba jeden, to zobaczcie, że najpierw zostanie zwiększona wartość o jeden, a dopiero później yy, będzie zapisana do liczby dwa. Czyli liczba jeden i liczba dwa powinny być sobie równe w tym momencie. Zobaczmy, czy tak się stanie. Tak, jest liczba osiem. Czujecie już różnicę, na czym polega właśnie ta postinkrementacja i preinkrementacja? Mam nadzieję, że tak. To samo możemy zrobić z dekrementacją, czyli minus minus. W tym momencie powinno być sześć siedem, a teraz powinno być sześć sześć.
Okej, zgadza się. W większości przypadków ta postinkrementacja i preinkrementacja nie będą miały znaczenia, w sensie różnica między nimi nie będzie zauważalna. Natomiast w takich sytuacjach, kiedy będziemy porównywać jakieś liczby, będziemy przypisywać jednej do drugiej i jednocześnie będziemy używać operacji e, preinkrementacji, postinkrementacji, e, to wtedy to ma znaczenie właśnie, gdzie zapiszemy te operatory plus plus czy minus minus, czy przed nazwą zmiennej, czy za nazwą zmiennej. Mam nadzieję, że czujecie tą różnicę. Jeśli macie jakieś wątpliwości, to oczywiście piszcie komentarz. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!